Jak na wydruku W Z umieścić informacje, z których dostaw ma być wydany towar w subiekcie G T? Jeżeli korzystasz z dodatku Niebieski Plus dla InsERT G T i wydajesz towary z konkretnych dostaw, wiedz, że informacja, z których dostaw wydawany jest towar, może zostać umieszczona na wydruku dokumentu W Z. W tym celu wystarczy, że posłużysz się dostępnym w programie wzorcem wydruku. Z poziomu okna z parametrami drukowania rozwiń pole wzorzec wydruku i wskaż pozycję W Z z rozbiciem na dostawy. W programie dostępnych jest kilka wariantów tego wzorca. Na wydruku może się dodatkowo pojawiać opis dostawy, a także może być z niego usuwana informacja o koszcie. Pamiętaj, że po wskazaniu wzorca możesz dokonać podglądu wydruku przed jego faktycznym przesłaniem do drukarki. Jeżeli chcesz, aby wzorzec W Z z rozbiciem na dostawy był domyślnym wzorcem dla dokumentów wydań, przejdź do modułu Administracja – Wzorce wydruków. Na liście odnajdź wzorzec W Z z rozbiciem na dostawy, otwórz go poprzez opcję Popraw i aktywuj znacznik Wzorzec domyślny dla wybranego typu dokumentu. Zachowaj ustawienia, klikając OK. Jeżeli dokumenty W Z drukowane są jako dokumenty powiązane przy wydruku faktur V A T sprzedaży, musisz dodatkowo dokonać edycji wzorca faktury V A T. Otwórz do edycji wzorzec faktury V A T sprzedaży, z którego korzystasz do wydruku faktur i przejdź do zakładki Powiązane. Następnie przypisz dla dokumentu W Z wzorzec z rozbiciem na dostawy. Na koniec zachowaj ustawienia, klikając OK.